Zajmujesz się branżą e-commerce? Dążysz do perfekcji w logistyce i obsłudze klienta? Z naszym fulfillmentem profesjonalizm spotyka efektywność. Skontaktuj się z nami i wznieś swój biznes na wyższy poziom.
Czas! Fight!
O, ładnie, ładnie!
Tak jak mówiłem, on cię wpuszczał. Nie da się wciągać. Bij skądki też. Pracuj na nóżkach, pracuj.
Do walki dziewiątej w oktagonie pierwszym zapraszamy Szymon Borowik, Jakub Mielecki. Do walki dziesiątej w oktagonie pierwszym przygotowuje się Igor Kowalczyk, Marcel Frączek.
Luz, luz, do przodu. Dynamicznie, Max.
Prawy i prawy.
Lewy, lewy i prawy kończysz. Przyspiesz trochę. Przyspiesz. Przyspiesz, tak. Dobrze, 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 tak, tak. Pamiętaj o haku z dołu. Spokojnie. Chodzisz, Max. Zrywamy trochę, Maxiu, do przodu.
Po tym zdarzeniu, tak! Bardzo ładnie!
Do przodu punktuj. dwadzieścia sekund, dwadzieścia pięć sekund, dawaj Max.
Kontrast, kontrast, dobrze, lewy
Do przodu.
Tak.
Chodź pod tą lewą i do przodu.
Prawy, prawy, dobrze!
Tak jest.
Dobrze, dobrze, Oliwier!
Doły, doły. dziesięć sekund, ogień, do przodu, do przodu, Max, ogień. Do przodu, nie cofaj, do przodu, do przodu, cały czas do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, tak jest. Końcówka, końcówka, tak jest.
Czas! Fight!
I ciasno garda, Max. Nie daj się rozbijać. Chodź od razu, przyjmij oddech, przyjmij oddech,
Właśnie, właśnie, już, już, tak, tak! Straszysz, straszysz! Pracujesz, pracujesz szybko, tak!
Nie na ślepo.
O to chodzi, i prawy wtedy, prawy na
Wyżej prawa ręka, uwaga na ten
I prawy prosty na tym wstecznym, tak jest!
Wszystko na gardę, spokojnie.
O to chodzi!
Zejdź i wejdź.
Poszukuj, poszukuj, tak!
Wracaj do lewo.
I już prawy bezpośredni po tym.
Ale idź dwa kroki do przodu. Zmień pozycję na Majkuta i bij do przodu. Jak wchodzisz. Dwa kroki do przodu, Max.
Tak jest, dobrze!
Dobrze,
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz! Dawaj, Oli, tak jest! Tak! Jeszcze raz! Postraż więcej, Oliwier!
Dobrze.
Pomarkuj trochę
Góra, dół. Do przodu, lewy, prawy i z Majkuta wejdź.
Ej, to właśnie!
Zmień pozycję na Majkuta i wchodź.
Tak! Bezpośrednio, dobrze!
Bij.
Lewy, lewy.
Do przodu, Max, więcej. Do przodu, szukuję cię, do przodu. Zatrzymaj się teraz trochę, zatrzymaj się. I później bij.
Poczekaj teraz, poczekaj. Dobry prawy! I już jeszcze raz!
Dynamiczniej.
I prawy, dawaj hak, prawy hak na ten wsteczny.
Poczekaj, poczekaj się, spokojnie. Łap. Wejdź! Wejdź teraz!
O właśnie!
Wejdź po lewym!
I jeszcze raz, tak!
Wejdź po lewym!
Lewy siada!
Wejdź po lewym, tak, Do przodu, Maksiu, piętnaście sekund.
Trochę niżej ten lewy jak się pcha.
Teraz nie zwalniamy, charakter!
Już, dawaj!
Teraz charakter, dawaj, do przodu, cały czas. Teraz do przodu.
Wysoko ręce i lewy, prawy dawaj!
Idź, idź, Idź!
Lewy, prawy już! I prawy!
Idź!
Dawaj, dobre, dobre! Siadło!
Zależy, idź!
Dawaj,
Idź, Maksiu! Dobrze, do góry, wstajesz, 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 wstajesz.
Ej, to było!